Okej, to wszystko. Na razie nie ma tutaj nic zbytnio interesującego do oglądania. Musimy po prostu przejść przez cały trening, przez który nieco będę się spieszyć, ponieważ robiłem go już tyle razy, że ech, nie chcę się obie- drobiazgowo objaśnić każdego detalu i tak dalej. Zresztą gra to robi bardzo dobrze. Sama z siebie. I to właśnie te maszyny na centy. Gdyby to była Wielka Brytania, to byśmy mieli maszynę na funt, na funty, na pensy były. To chyba, chyba były pensy. Właśnie nie rozumiem, czemu nie ma. Ale pewnie wszystko dzieje się w Ameryce, ponieważ Ameryka jest żandarmem świata, jak kiedyś słyszałem. Okej. Dość bullshitu, idziemy na trening.
We strongly advise that you go through the training course before embarking on your first mission. There are many nuances and features you may overlook otherwise.
Bracia bliźniacy.
If you prefer to skip training, just head to the exit.
Okej, oczywiście przejdziemy przez trening dla materiałów wywiadowczych. Od razu powiem, że nie zamierzam ich zbierać wszystkich. Może, znaczy, nie zamierzam być taki bardzo perfekcyjny. No po prostu będę zbierać ich tak dużo, ile się da. I to tyle.
Welcome to Basic Field Tactics. This course comprises several areas, each with its own lesson. You must complete each lesson in order to proceed. Now step up to the active station designated by the flashing light. Your crosshair will change to indicate an item that can be activated. All right, now open the door to the next area. Bystanders will often speak to you if you activate them. Sometimes they will share useful information. Sometimes they just want to chat. Be sure to conceal any obvious weapon or they'll be too distressed to talk. Try.
Well done.
All right, now open the door to the next area.
Tak, aktywacja Leona powiodła się. Hurray!
If you want to skip a cutscene, simply press the space bar. Congratulations! You've completed the basic field tactics course.
<laughs> Tak, to jest podstawowy kurs szkolenia agenta.
You should now continue to the advanced field tactics area, where you will receive specific instruction for your upcoming mission.
Jak aktywować ludzi i jak pomijać scenki.
Note that new simulations will be prepared for you before each mission.
Co jest trochę dziwne. No tak, cała gra nie jest zbyt poważna i jeśli spodziewaliście się jakiegoś Metal Gear Solid, to raczej zagrajcie Metal Gear Solid, ponieważ ta gra ma własny humor. Yy, gdzie miałem iść? A, do zaawansowanych. Tutaj jeszcze nie idziemy, zresztą nie możemy. Yy, gdzie tu?
So, do you think the C T one eighty will get a decent field rating?
Tak i oczywiście, jak to w każdej grze z Monolith, możemy usłyszeć przeróżne dialogi z ust wroga, czy z ust postaci postronnych.
I wouldn't get my hopes up if I were you. Have you seen the commission form for that thing?
Ten nie był dosyć ciekawy, po prostu był pełny jakiegoś technicznego bełkotu i myślę, że był to właśnie cel twórców, by pokazać nam taką nerdy gadkę. Gadkę, gadkę, L L.
Welcome to Advanced Field Tactics.
Okej.
Zaawansowane, co tym razem?
Keep an eye out for ammunition boxes. Each can contain various ammunition types.
To jest ciekawsze.
Once the box is empty, it will disappear. You won't have the opportunity to heal while on a mission, so you'll need to rely on body armor to protect yourself from damage. Be warned that certain types of damage will ignore armor completely, though, such as that sustained from falling or running out of oxygen.
I to jest właśnie cecha, cecha wyróżniająca Nolfa spośród innych strzelanek, ponieważ nie ma takiego czegoś jak apteczka.
All right, now open the door to the next area.
Właściwie nie wiem, ponieważ ja mam wersję gry, gry roku i jedną, jeden bandaż znalazłem na całą grę. <laughs> Właśnie nie wiem, czy one są tak dobrze poukrywane, czy po prostu bandaż był czymś, co wprowadzono potem, nie mam pojęcia. Jednak głównie zawsze musimy polegać tylko i wyłącznie na kamizelkach. Tutaj tylko występujących w jednym rodzaju, w dwójce już mamy ich bodaj trzy.
While on a mission, always keep an eye out for miscellaneous intelligence items that might be of benefit to us. Here are some of the items you should look for. The more you recover, the better your... All right, now open the door to the next area.
No, jeszcze głos nie dokończył... Właściwie on chyba się nazywa Santo, ile pamiętam tę postać. Jednak im więcej zbierzemy materiałów wywiadowczych, tym lepsza będzie nasza ocena końcowa i właściwie skradanie się, ponieważ w tej grze jest skradanie się, no w końcu jesteśmy szpiegiem, nie wpływa na tę ocenę. Ważna jest tylko i wyłącznie ilość tych materiałów wywiadowczych.
You may occasionally be called upon to arm or disarm explosive devices. Simply activate the device to enable or disable it as necessary. Disarm these mock explosives in order to proceed. All right, now open the door to the next area. It's often advisable to move as quietly as possible to avoid detection. The faster you move, the louder your footsteps will be. It is therefore advisable to walk or move in a crouch when you're trying to be discreet.
Właściwie to ciche chodzenie jest dosyć kiepskie i kuleje. To jest chodzenie. To jest chodzenie z kucaniem. Nadal trochę zbyt głośne, jak na mój gust. I często także, ponieważ to podlega pod caps lock, to przełączanie między chodzeniem a bieganiem, także często musimy wciskać go dwa razy, nie wiem czemu. Jednak nadal to nie jest dosyć ciche. W grze można znaleźć specjalny przedmiot, takie... Zresztą chyba zobaczycie, o ile uda mi się go znaleźć, który znacznie, znacznie nam ulepsza to skradanie. Na razie niestety to jest dosyć głośne.
I heard you.
Come on.
Step behind the yellow line to reset the simulation.
Jaka była różnica?
Well done.
Żadna. To często się zdarza, po prostu wróg losowo nas słyszy.
The volume of your footsteps can be modified by the material upon which you're moving. Be careful of tile, metal, and other hard surfaces. Whenever possible, favor carpet or turf. All right, now open the door to the next area.
I to jest właśnie ten mały, mały smaczek detalowy. Głośność naszych kroków zależy od y, podłoża. Zawsze uważałem to za trochę No, no nie trochę, bardzo ciekawe, że gra uważa na takie małe detale.
Wow, you're pretty light-footed. If you're not sure what to expect around a corner, it is generally safe to step out for a moment to see what's up ahead. As long as you duck back quickly, you probably won't be spotted. Of course, the closer you are to an enemy, the more likely it is that you'll be seen, so listen for footsteps or conversation before leaving cover.
Okej, ja nie pamiętam jak, yy, jakie te klawisze powodowały wychylanie się, na pewno to sprawdzę potem. Na razie to nie jest potrzebne, po prostu musimy poczekać, aż ten pan nie będzie patrzeć w naszą stronę i przejść dalej.
Next, proceed to the next course.
Jej! Właściwie zawsze mnie ciekawiło, jak kto w ogóle zostawia takie materiały wywiadowcze, które są, które powinny być cenne.
Use your flashlight to find your way to the door.
No a cóż, może to część treningu. I to jest nasza latarka i chyba jedyny moment w grze, w której jej używam, ponieważ...
Your flashlight is an effective tool, but it can also give away your position.
Yy, tak właśnie.
Try not to let enemies see the beam.
Znów nie wiem, yy, nie wiem czemu to tak dobrze działa na treningu, a tak źle działa w grze, ponieważ w grze jeśli zapalam latarkę, to może to tylko ja. Jeśli ja zapala, kiedy ja zapalałem latarkę, to wtedy wróg automatycznie mnie dostrzegał. No dobra, teraz czas sprawdzić się w naszych umiejętnościach strzeleckich. Gdzie to było? Tutaj.
Hello, Kate. How are you? Smithy wants me to run you through a basic firearms refresher course.
Okej, na razie mamy do wybrania trzy bronie i to chyba są trzy podstawowe bronie, jakie będziemy mogli wybierać na początku misji. Albo potem będziemy dostawać nowe, już nie pamiętam jak to leciało. Na początku sprawdźmy rewolwer.
Because it's a revolver, it can't be adequately silenced, but its simple design accommodates a wider range of ammunition types than most automatic pistols can reliably handle.
To jest rewolwer, według gry jest to ulubiona broń Kate Archer, moja nie. Nie lubię tej broni może ze względu na tylko e, na ten bębenek, który mieści raptem pięć naboi. No, chyba tylko za to. Celny jest całkiem, jednak właśnie ten mały magazynek sprawia, że nie jest to za dobra broń i także nie możemy jej wyciszyć, zatem ani nie służy nam do skradania, ani do bezpośredniej walki z wrogiem. Okej, daj coś lepszego.
The Shepherd Arms P thirty-eight nine millimeter pistol is a rugged little automatic that was favored by Allied commandos during World War Two. It features a ten-round magazine and can be fitted with a silencer.
Tak, i odkąd ten pistolet może być wyciszony, jest to standardowe narzędzie pracy każdego dobrego szpiega. Także może używać jak rewolwer różnych typów amunicji, co za, zawsze zwiększy jego zakres działania. Czy nagle, blablabla. Nawet możemy go używać w, w bezpośrednim starciu z, z wrogiem, jeśli wyposażymy go w jakąś lepszą amunicję. No zresztą także ma dobry magazynek. Nie wiem, ile dokładnie ma. Oczywiście sobie zmieniłem, to można... Te paski można zmieniać, ja nie wiem czemu zmieniłem sobie na te małe, proste kąciki. Chyba tylko, żeby to ładnie wyglądało. Jednak na pewno jest większy od rewolwera, to się głównie dla mnie liczyło. No i ostatnia broń, karabin.
The Hampton carbine is the world's only truly silent firearm. Of course, silent is a relative term when it comes to guns, but the Hampton's muzzle noise is little more than a stifled cough. It fires a forty-five caliber automatic Colt pistol cartridge, making it less lethal than most rifles, but it compensates in subtlety what it lacks in punch.
Ten karabin jest moją ulubioną bronią. Zamek chyba ma ryglowy, o ile pamiętam. I mały popis moich, mojej wiedzy o broni, która jest szczątkowa. Jednak tak, można wyposażyć ten karabin w lunetę oraz już na samym początku jest wyciszony, co sprawia, że jest to naprawdę użyteczna broń. Także jego siła ognia, wbrew temu co gra nam powiedziała, jest dosyć spora i nawet jeśli nie mierzymy z lunety i nie mierzymy w głowę, możemy zabić przeciwnika na przykład strzałem w stopę. Jeszcze zobaczmy, jak strzela, chociaż to zaprezentowałem. O! No, ufam, że to był strzał w głowę. Okej, to już koniec. Nie wiem, czy tu można zdobyć jakiś materiał wywiadowczy. Może tak, ze względu na dobre strzały, jednak nie pamiętam.
Some things to note about firearms. If the dynamic crosshair option is enabled in the menu, you can gauge your accuracy by the relative size of your crosshair. The larger it is, the worse your aim will be. The next function key is very important. With it, you can cycle through the available ammunition types for a given weapon. More importantly, it cycles through a gadget's various functions. For example, it allows you to toggle between the Barrett's lockpick and weapon modes. Learn to monitor your ammunition. Reload your weapon between firefights to make sure you don't run empty at inopportune moments.
Tak, tak, dobre rady. Oczywiście nowa lika swojego czasu dla tej gry i myślę, że dla całego gatunku, czyli to skupienie wpływające na naszą celność. Jeśli oczywiście celownik jest większy, strzelamy gorzej. Także mamy różne typy amunicji. To jest typ amunicji rozrywającej. Mamy także standardowe pociski pełnopłaszczowe, o ile pamiętam. E, amunicja rozrywająca jest bodaj nieco lepsza, jednak chyba powoduje nieco mniejszą celność naszych wszystkich pukawek. Nie jestem pewien, może.
You can shoot through certain walls, objects. Of course, doing so may affect the accuracy, range, and velocity of the shot, but it's sometimes preferable to dispatch an enemy before he sees you. Keep an eye out for these materials.
Tu mamy już e, nasz karabinek Hamptona z lunetą i właściwie taki zawsze będziemy dostawać e, z misji na misję. Chyba nawet nie można wybrać nie... nie e, karabinka bez lunety.
Be careful not to injure civilians.
Nie pamiętam.
If you kill an innocent bystander, you will fail your mission. You will also fail if three or more bystanders are slain by enemy fire. If you're ever in doubt, look at your crosshair. It will change to indicate the person you're targeting is friendly. Use the holster weapon key to conceal your weapon rapidly. If your weapon is already holstered, hitting this key will draw the last weapon you had out.
Oczywiście możemy chować broń, tak samo jak nam gra powiedziała wcześniej. Wpływa to na reakcję osób postronnych. Jak widzicie, ten człowiek na razie jest spokojny, wyciągamy pukawkę i zaczyna się bać. To oczywiście sprawia problemy, ponieważ często gra zawiesza postaci w takich oto animacjach. Często nawet jeśli schowamy broń, to postać nie uspokoi się jeszcze. O, wyjątkowo teraz. To chyba był pierwszy raz, kiedy postać uspokoiła się tak szybko. Często musimy trochę poczekać i to także bywa problematyczne, jeśli spotykamy wroga pierwszy raz, ponieważ nie zawsze wygląda on tak oczywiście, że ma na przykład pukawkę. Często przeciwnicy mają schowane pistolety. Ale tak, nie możemy strzelać do postaci oznaczonych takim właśnie przekreślonym celownikiem, ponieważ wtedy automatycznie kończymy grę. I to wszystko. Skierujemy się do kursu gadżetów, czy treningu gadżetów.
Let's talk about your beret. In its default